Dzień dobry YouTube. Witam Was. Dzisiaj będziemy zbierać jagody jałowca, ale zanim pojedziemy na tę miejscówkę z jałowcem, która jest tutaj niedaleko stąd, musiałem odwiedzić pewien las, ponieważ w tamtym roku, w połowie grudnia, w tym lesie bardzo, bardzo skutecznie pozbierałem wodnichy późnej i nawet gąsek zielonek, a w tamtym roku w połowie grudnia pogoda była dużo, dużo gorsza niż w tym roku w grudniu, więc no, nie nastawiam się, bo wiadomo, jak to z tymi grzybami w grudniu bywa, ale jakiś tam cień szansy myślę, że jest, żeby coś znaleźć. Także zapraszam Was najpierw do lasu, a później do starego kamieniołomu, opuszczonego kamieniołomu, gdzie pozbieramy sobie jałowiec. Nie będę robił z tego żadnej tajemnicy. Znajdujemy się w miejscowości Chojny, a właściwie blisko miejscowości Chojny nad Białą Nidą. I tutaj, jak widzicie, las sosnowy, równiutko posadzony, typowy las taki użytkowy, gospodarczy. Świetne siedlisko dla gąsek zielonek i wodnichy późnej. W sezonie też spotkamy tu sporo podgrzybka, trochę maślaka, trafiają się rydze, ale tak głównie znane to miejsce jest właśnie z gąsek zielonek. Tutaj miejscowi e, mieszkańcy tutaj miejscowości Chojny i pewnie też okolicznych miejscowości są dobrzy w grzybobranie, muszę przyznać. Jak chodzę tu, widzę, jakie grzyby są pościnane, jakie są zabrane, jakie są zostawione. Widać zdecydowanie, że mm, ludzie, którzy tu chodzą na grzyby, mają pojęcie o grzybach. Co nie w każdym miejscu, w którym zbieram, odnoszę takie wrażenie. To tutaj rzeczywiście ta konkurencja <laughs> dla mnie jest dość duża, dlatego to, czym mogę dzisiaj zyskać, to jest pora. O tej porze już mało kto chodzi za tymi grzybami i być może dzięki temu się uda i być może dzięki temu rok temu udało mi się to tak fajnie pozbierać cały kosz wodnichy późnej. Włączę się, jeśli znajdę coś ciekawego. Pierwszym grzybem teoretycznie jadalnym, którego tutaj spotkałem, jest to najprawdopodobniej, no bo ręki sobie za to nie dam uciąć, jest to dość stary osobnik, więc mogę się pomylić, ale moim zdaniem jest to rycerzyk czerwono-złoty. Taki oto grzybek. Dlaczego mówię, że prawie jadalnym albo mniej więcej jadalnym? Ponieważ dawniej ludzie zbierali te grzyby, one wyrastają tutaj przy drewnie sosnowym. Zbierali je i robili z nich domieszkę do innych grzybów. Po prostu kiedy zimy były związane z głodem, to nic się nie mogło zmarnować. Natomiast sam smak tego grzyba nie jest na tyle, nie wiem, na tyle fajny, smaczny, żeby, żeby mógł stanowić głównego bohatera w jakimś daniu. I żeby był sens w dzisiejszych czasach, kiedy nie mamy problemu z głodem, żeby był sens go zbierać. Ja raz sobie pozwoliłem na zbiór tych rycerzyków, oczywiście młodszych dużo niż te na filmie. I no przyznam szczerze, nie ma kompletnie rewelacji, ale pokazuję wam to jako ciekawostkę. Jeśli się pomyliłem i nie jest to rycerzyk czerwono-złoty, ponieważ no nie ukrywam, że te barwy na tym grzybie są troszeczkę inne niż na takim młodszym osobniku, więc to tylko domniemam, że to jest on, no to mnie poprawcie w komentarzach. Ale no wydaje mi się, że jest to właśnie rycerzyk.
I napiszcie mi w komentarzu, bo może wy zbieracie te grzyby i robicie z nich coś, coś smacznego, coś dobrego, a ja po prostu się nie znam, nie wiem i niepotrzebnie je zostawiam w lesie. I mamy pierwszą wodnichę późną. Osobnik stary i osobnik przewrócony. No, nie nadający się raczej już do zabrania. Natomiast to, co mnie zmartwiło, to widzę tu bardzo dużo pościnanych nóżek właśnie wodnichy, więc tak jak mówiłem, konkurencja tu jest bardzo duża i konkurencja zna się tu na grzybach. Stąd domniemam, że być może ktoś mnie ubiegł, ale jeszcze się nie poddaję. Tak jak mówiłem Wam w poprzednich filmach, im wodnicha starsza, tym bardziej przebarwia się na pomarańczowo tu pod spodem, co bardzo dobrze teraz widać. Udało mi się znaleźć kilka owocników nadających się do zbioru. Oczywiście nie jest to żadna ilość, to nie są tylko te dwa, które Wam pokazuję, no jest kilka więcej, ale nie są to ilości, które by mówiły o jakimś skutecznym grzybobraniu, natomiast no, w miarę są czyste. Kilka sztuk będzie. Dzisiaj gotuję sobie kapustę kiszoną, to rzucę sobie do kapusty kiszonej tą wodnichę. Takie znalezisko, sądząc po tym jak wygląda, to obstawiam czaszkę sarny, kozy, coś z tych dwóch, bo jest niewielka. Albo koza, albo sarna. Jesteśmy już na mojej miejscówce do zbioru jałowca. Jest to nieczynny kamieniołom w Starochęcinach. Tak to się prezentuje i tutaj ten jałowiec w tym roku jest naprawdę obfity. Zaraz pokażę Wam. Jest trochę głośno, bo tam dalej mamy obwodnicę. Właściwie to już nie obwodnica drogi szybkiego ruchu, siódemkę, dlatego będzie troszkę głośno. Ja Wam zaraz pokażę, jak obfity jest tu jałowiec. I oczywiście nie myślcie sobie, że ja tu teraz będę siedział przez trzy godziny i dłubał ten jałowiec, żeby uzbierać go nie wiadomo jaką ilość. Absolutnie. Ja nie jestem z tych cierpliwych gości. Ja nie mam takiego charakteru, <laughs> co jest śmieszne w sumie przy mojej pasji, ale no nie mam takiej cierpliwości. Ja mam inny system. Ja noszę sobie zawsze w plecaku małe pudełeczko i kiedy przechodzę obok miejscówek z jałowcem, to po prostu wyciągam to pudełeczko i sobie sukcesywnie po trochu zbieram tego jałowca, po czym suszę go w domu, podsuszam i magazynuję i używam. Dzisiaj wyjątkowo przyjechałem, żeby tego jałowca nazbierać więcej z myślą właśnie o jałowcu, bo chciałbym nastawić z niego piwo jałowcowe. Patent jest bardzo prosty. Mam sobie taką plastikową tackę Takie pudełeczko, podstawiam ją pod gałązkę i delikatnie palcami dotykam tych najbardziej dojrzałych jagódek i one mi tu spadają do tego pudełeczka i w ten sposób go zbieram. Jak mi się to uzbiera, to oczywiście sypuję to do tego pudełeczka zamykanego i w domu siadam i przebieram te dojrzałe, te najładniejsze jagódki od tych igiełek i od tych brzydszych owoców. Taki jest mój system na zbiór jałowca. Minutka zbioru i mniej więcej tak to wygląda. Także system jest całkiem niezły, całkiem sprawnie to idzie. Jałowiec, jałowiec zbieramy po przymrozkach, po takich porządnych przymrozkach. Ja zbieram tylko te owoce, te jagódki, które same z łatwością odrywają się od, od gałązek jałowca. Tak naprawdę jałowiec możemy zbierać całą zimę i ja też zbieram go całą zimę. Mniej więcej zaczynam właśnie w połowie grudnia, a kończę na koniec lutego. I taki podsuszony jałowiec później, jak przechowujemy sobie w domu, szczelnie zamknięty, to on nam może służyć spokojnie jako przyprawa przez cały następny rok. Wiadomo, że te olejki eteryczne w nim zawarte, te żywiczne aromaty, one się w jakiś sposób utlenią z czasem. Nie będzie on taki dobry jak świeży o tej porze roku, no ale wiadomo, tak jest po prostu z naturalnymi produktami, że mają one swój, swoją datę przydatności i tego nie przeskoczymy. Ja biorę się dalej e, za zbiór, a Was zostawiam z przebitkami z tego kamieniołomu w Starochęcinach. To już koniec naszej dzisiejszej przygody. Jałowiec pozbierany. Będę nastawiał z tym jałowcem piwo jałowcowe, które pokażę Wam w którymś z kolejnych filmów, jak zrobić dokładnie. A ja w tym momencie żegnam się z Wami. Fajnie, że dotrwaliście aż do końca filmu. Zostawcie oczywiście jakąś łapkę w górę, zostawcie komentarz, jest mi bardzo miło, jak, jak to robicie. No i subskrybujcie ten kanał, jeśli Was ciekawią takie treści i taki ekstrawagancki styl życia jak mój. Nara!